Instrukcja montażu drzwi stalowych zewnętrznych firmy ERKADO. Przed rozpoczęciem montażu należy zapoznać się z warunkami gwarancji oraz instrukcją montażu. Należy także sprawdzić, czy dostarczone elementy w pudełkach są zgodne z naszym zamówieniem. Informacji należy szukać na etykietach z kodami kreskowymi. Nasz montaż drzwi odbywa się w nowo budowanym budynku. Dlatego w miejscu, gdzie będziemy rozpakowywać nasze elementy, kładziemy kartony, na których za chwileczkę będziemy montować drzwi oraz naświetle. Kolejnym etapem jest demontaż szyby w naświetlu. W tym celu musimy zdjąć uszczelki i listwę zabezpieczającą szybę. Kładziemy naświetle na tekturze i delikatnie zdejmujemy uszczelkę. Aby wyjąć listwę, musimy ją wypchnąć do środka naświetla. Odkładając listwę na bok, pamiętajmy, aby zapamiętać, z której strony szyby została zdjęta, aby później zamontować ją w tym samym miejscu. Kolejny etap to wyjęcie szyby. Do tego potrzebujemy przyssawek. Delikatnie odkładamy szybę na bok i przewracamy konstrukcję na bok. Na dole konstrukcji jest wycięcie. Ma ono za zadanie odprowadzanie wilgoci, ale informuje nas także, że jest to dół naszej ramy. Następnie musimy zdjąć drzwi z zawiasów i wyjąć z ościeżnicy. W tym celu otwieramy drzwi pod kątem 90 stopni, podkładamy kawałki drewna pod otwarte drzwi. Ościeżnica powinna sama zejść z zawiasów. Teraz musimy połączyć ościeżnicę z naświetlem. W tym celu stawiamy ościeżnicę na boku, technicznymi otworami do góry. Do ościeżnicy przyklejamy taśmę rozprężną, która po kilkunastu minutach zwiększy swoją objętość. Między otworami umieszczamy kości. Następny etap montażu to połączenie ościeżnicy i naświetla. Naświetle ustawiamy na futrynie, tak aby zlicować wszystkie brzegi. Możemy nasze elementy zabezpieczyć zaciskami stolarskimi.
Techniczne otwory w naświetlu powinny być spasowane z ramą drzwi. Kiedy wszystko już ustawimy, przystępujemy do skręcenia obu elementów. Pamiętajmy, aby górą między naświetlem a ościeżnicą wyprowadzić przewód. Kolejny etap montażu to kotwy mocujące, które instalujemy na wszystkich bokach naszej konstrukcji. Po bokach instalujemy po 4 sztuki, a z dołu i u góry po jednej sztuce. Teraz za pomocą klinów i deseczek wstawiamy ościeżnicę i naświetle w otworze domu. Teraz ustawiamy całą konstrukcję w pionie i poziomie, a niewątpliwie będzie nam potrzebna do tego poziomica, najlepiej o długości 2 metrów i krótsza. Kiedy już wszystko wypoziomujemy i zaklinujemy, możemy przytwierdzić kotwy do muru. Używamy do tego wiertarki i wkrętów. Przed użyciem pianki montażowej zakładamy próg. Kiedy nasz próg zostanie już zamontowany, należy założyć drzwi. Po założeniu drzwi należy je wyregulować, aby zamykały się i otwierały, nie ocierając o ościeżnicę. Przed pianowaniem należy zamontować szybę w naświetlu bocznym. W tym celu oczyszczamy wnętrze naświetla z pyłków i ewentualnych zabrudzeń. Umieszczając dystanse na każdym z boków, ustawiamy szybę w równych odległościach. Następnie zakładamy listwy aluminiowe w tych samych miejscach, z których zostały wyjęte, przykładając listwę przyszybową, a następnie uszczelniamy uszczelką. Podobnie postępujemy z pozostałymi trzema listwami. Do wciśnięcia uszczelki użyjmy zaokrąglonego plastiku. Teraz możemy przejść do zapianowania szczelin między murem a futryną. W trakcie, kiedy piana zastyga, my przechodzimy do montażu klamki i antaby, czyli uchwytu po zewnętrznej stronie drzwi. Podczas rozpakowywania zwróćmy uwagę, czy są wszystkie elementy.
Montaż antaby rozpoczynamy od wkręcenia rozety dolnej. Kiedy już zostanie zamontowana, przez górną rozetę przepuszczamy przewody wystające z drzwi i ostrożnie wkręcamy ją w drzwi, uważając, aby nie przekręcić i nie urwać przewodów. Przy pomocy poziomicy ustawiamy równo podkładki pod rozetami. Następnie za pomocą najlepiej szybkozłączek spinamy ze sobą przewody wystające z antaby i drzwi. Następnie zakładamy antabę i dokręcamy kluczem impulowym. Nasza antaba od strony wewnętrznej ma przycisk uruchamiający elektromagnes, który otwiera drzwi. Przewody, które są wyprowadzone z drzwi, należy podłączyć do zasilacza. W tej kwestii najlepiej zlecić to osobie z uprawnieniami. Dobrze zamontowane i wyregulowane drzwi otwierają się lekko i bez problemu zamykają się. Pamiętajmy, aby drzwi nie wystawiać na bezpośrednie działanie promieni słonecznych oraz opadów atmosferycznych.